Najpierw mnie, że ja jestem autorem tego. Siemano, jestem Mariano. Tutaj jest stół diagnostyczny i mamy transformator, który z 220 robi 220. Właśnie włączamy napięcie i okazało się, że nietrafnie nie mamy żarówki. I stwierdziliśmy, że oświetlimy te pomieszczenia ogórkiem, które przyniosła moja mamusia. Niefortunnie nam się pali! Czujemy zapach zgnilizny! I taki to efekt. Chciałem powiedzieć, że generalnie efekt powinien być taki, że on powinien cały się palić, ale go nie nakuliśmy. Ale spokojna głowa, jeżeli mój kolega ma jeszcze trochę energii, zastosujemy specjalne elektrody, które tutaj wyszukamy i dadzą nam efekt pełnowymiarowego świecenia. Już tutaj momencik stosuję, mamy specjalne śruby. Ciach. Wkręcamy jedną w ogórka. Ciach. Drugiego. I zaraz zobaczymy efekt, jaki osiągniemy. Dokręćmy go tutaj. <laughs> Oczywiście to jest wszystko w ramach doświadczeń, chciałem zaznaczyć. I podłączamy chłopaka pod prąd. Uwaga, mam mokre ręce. Zastosujmy metodę bezpieczeństwa. Niestety układ wewnętrznego dopalania nam się nie udał. Stosujemy zewnętrzne pobudzenie układu, który się nam świeci. Jaki sens kupywać diodę w sklepie, <laughs> jak posiadamy w domu ogórki, które świecą? Dziękuję. To był ja, Mariano.